Witam Państwa w magazynie miejskim. Zapraszam na informacje.
Na ostatniej sesji radni miasta Dębica zmienili uchwałę w sprawie określenia warunków i trybu finansowania działań sprzyjających rozwojowi sportu w Dębicy. Zanim doszło do głosowania, wśród radnych wywiązała się dyskusja. Jak podkreślił Mateusz Cebula, przewodniczący Rady Miasta w Dębicy, finansowanie sportu miejskiego odbywa się z kilku źródeł.
Miasto ma oddzielne pieniądze na upowszechnianie kultury fizycznej i sportu wśród dzieci i młodzieży, a także na zajęcia sportowe z programem profilaktycznym, z tak zwanego korkowego, z tych środków na przeciwdziałanie uzależnieniom.
Podczas sesji dyskutowano o sporcie seniorskim.
Moje stanowisko jest tutaj takie, że jak najbardziej ten sport seniorski trzeba wspierać w zakresie, w jakim on promuje miasto, ale żeby była mowa o promocji miasta poprzez sport, to też musimy grać na odpowiednim poziomie rozgrywkowym. Stąd w piłce nożnej mężczyzn jest minimum kwalifikacyjne czwarta liga rozgrywkowa, czyli te rozgrywki wojewódzkie, gdzie teraz gra klub Iglopol Dębica. Klub Wisłoka Dębica gra w trzeciej lidze, więc to jest oczko wyżej, stąd jest też różne kwoty, bo to się no, kompletnie innymi zasadami finansowymi rządzi, a też gdy popatrzymy na to, jak kluby w trzeciej lidze dostają środki od miasta, to nadal jako Dębica mamy trochę, w cudzysłowie mówię, bo to jest bardzo dużo do, do, do nadrobienia, więc stąd te kwoty zostały takie tutaj zaproponowane, żeby w ten sposób te środki podzielić, żeby obydwu klubom działającym na tych szczeblach rozgrywkowych te środki podnieść. Trzeba też zaznaczyć, że klub Iglopol, ten grający w czwartej lidze, bo to takimi pojęciami się posługujemy, ma zwiększone środki teraz o czterdzieści tysięcy względem dziewięćdziesięciu, czyli niemal o pięćdziesiąt procent, a klub Wisłoka tylko o dwadzieścia procent.
Radna Barbara Brzostowska miała uwagi dotyczące uchwały finansowania sportu.
Przede wszystkim w tym nowym projekcie uchwały, który niestety dzisiaj został przegłosowany, nie ma wziętej pod uwagi ani piłki siatkowej, ani sekcji szachowej, która też ma reprezentację ligową, czyli według tej mm, ustawy, według której była pisana ta uchwała, te drużyny się kwalifikują do tego. Po drugie, problem jest z dofinansowaniem klubów. Różnica między klubem trzecioligowym a czwartoligowym to jest kwota dwieście tysięcy złotych. Uważam, że jest zbyt wysoka.
Andrzej Bal, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej i przewodniczący Komisji Sportu, podkreślał, że będą starania o jeszcze lepsze finansowanie klubów.
Na dzisiaj, na, na poziomie tego budżetu, to ten sport jest, powiem, Na dobrym poziomie finansowany. Nie na bardzo dobrym, bo nie ukrywam, że Komisja Sportu wnioskowała o większe środki na sport kwalifikowany, na kulturę fizyczną. Prawie chcieliśmy o sto procent większe, ale niestety przy poziomie tego budżetu i, i, i sytuacji, jaka jest, jakie jest miasto, nie mogliśmy tego zrobić, ale dodatkowo, tak jak mówimy, jak burmistrz powiedział, sto tysięcy dodatkowo poszło na sport kwalifikowany, jak również zwiększyliśmy stypendia, kwoty stypendiów, także myślę, że na ten moment jest nieźle, tak powiem, ale, ale powinniśmy jeszcze bardziej tutaj zadbać o te kluby i, i zwiększyć to finansowanie.
Dyskusji przysłuchiwał się Stefan Bieszczad, radny Sejmikowej Komisji Gospodarki i Infrastruktury.
Finansowanie wszelkiego rodzaju, w tym sportu, zawsze rozgrzewała umysły każdego. Myślę, że tak jak na stadionie są emocje, tak i tutaj występowały. Ile by nie było pieniędzy również na tą dziedzinę, to zawsze będzie mało. Myślę, że wnikliwa analiza radnych na komisjach poprzedziła dzisiejszą decyzję i sądzę, że ona jest wyważoną i dobrą decyzją.
Głosami większości radnych kluby będą finansowane w zależności od tego, w jakiej lidze grają. Dużo więcej dostanie klub, który gra w trzeciej lidze, niż ten grający w lidze czwartej. Podwyżki podatków od nieruchomości, środków transportów, rolniczy i leśny poszły w górę na ostatniej sesji gminy Dębica. Jak podkreśla Adam Pieniążek, wójt gminy Dębica, te małe podwyżki podatku o dwa i siedem dziesiątych procent są podniesione o wskaźnik inflacji.
Taką już tradycją w gminie Dębica, za co chwaliłem poprzednika wielokrotnie, że, że nie ma skokowych podwyżek podatków od nieruchomości czy innych, tylko są no, waloryzowane rokrocznie o wskaźnik inflacji czy wskaźnik C P I, czyli wskaźnik wzrostu cen towarów konsumpcyjnych i tak będzie również na dzisiejszej sesji. Będziemy chcieć te podatki na przyszły rok podwyższyć o dwa przecinek siedem procent. Nie jest to duża, znacząca zmiana, a powodująca, że mamy stabilne dochody budżetowe, z których będziemy mogli realizować te inwestycje zaplanowane w budżecie roku przyszłego.
Radni podjęli szereg innych ważnych uchwał.
W większości to są uchwały dotyczące ochrony zabytków, właśnie renowacji kościołów w Zawadzie, w Brzeźnicy, w Pustkowie, w Pustyni, bo przechodzą te zadania na rok kolejny, także trzeba podjąć stosowne uchwały. Kilka zmian budżetowych również związanych z przeniesieniem właśnie inwestycji, zakończeniem inwestycji na rok kolejny.
Uchwałę dotyczącą podwyżek podatków radni przyjęli jednogłośnie. Wójt Adam Pieniążek podczas sesji podziękował wszystkim radnym za zrozumienie. Dzięki wpływom do budżetu będą mogły powstać inwestycje zaplanowane w budżecie gminy Dębica.
ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie osiemnastej w Domu Kultury Mors w Dębicy odbędzie się wyjątkowe wydarzenie muzyczne, które będzie kulminacją dwóch prestiżowych festiwali. W finałowym koncercie wieńczącym festiwal Eufonia oraz Dębickie Korzenie publiczność usłyszy monumentalne dzieło profesora Krzysztofa Pendereckiego Siedem Bram Jerozolimy. Wystąpią wybitni artyści, w tym znakomici soliści oraz orkiestra i chór Filharmonii imienia Karola Szymanowskiego w Krakowie oraz chór Polskiego Radia. Na scenie będzie występować dwieście dwadzieścia osób.
Była tutaj grupa specjalistów z Filharmonii Krakowskiej sprawdzić, czy to instrumentarium i tak liczna obsada, jeśli chodzi o chóry solistów, czy zmieszczą się w naszym Domu Kultury. Mamy nadzieję, że zmieszczą się, że również te bandy po obu stronach sali zafunkcjonują, więc mamy nadzieję, że będzie to naprawdę wydarzenie historyczne, wyjątkowe i w tak wielkim instrumentarium i w takiej obsadzie chórów zmieścimy się i będzie to też odpowiednio nagłośnione, bo wiemy, że, że tutaj musi, musi to odpowiednio zafunkcjonować, jeśli chodzi o instrumenty, a także odpowiedni głos chórów, które muszą być dobre, dobrze usłyszane.
Będzie to wyjątkowo historyczne wydarzenie w Dębicy.
Dźwięki, które są słyszalne w siódmej symfonii w dziele Siedem Bram Jerozolimy, to są dźwięki, o których Krzysztof Penderecki wspominał, że, że słychać w nich ten blask blachy, który zapamiętał właśnie z Dębicy, z orkiestr pułków kawalerii, które tutaj stacjonowały, szczególnie orkiestry piątego Pułku Strzelców Konnych, który, która to orkiestra wędrowała przed domem profesora Pendereckiego właśnie pod koniec lat trzydziestych. Jak również są to teksty właśnie tej muzyki żydowskiej, którą słyszał w Dębicy jeszcze przed wybuchem drugiej wojny światowej. Więc wyjątkowe dzieło napisane na jubileusz trzech tysięcy lat Jerozolimy usłyszymy w tym roku w Dębicy.
Maciej Małozięć, wiceburmistrz Dębicy, zachęca wszystkich melomanów do uczestnictwa w tym wyjątkowym koncercie.
Ja miałem okazję słyszeć to dzieło w Filharmonii Narodowej i muszę powiedzieć, że jest to dzieło, które naprawdę robi wrażenie. Jeśli jeszcze śledzi się tekst, który towarzyszy tej warstwie muzycznej, a więc ten tekst wokalny śpiewany po łacinie, a także tekst w języku jidysz, myślę, że zrozumienie tej muzyki profesora Pendereckiego jest bardziej przyswajalne. No i, i jest to wyjątkowe dzieło. Myślę, że Warto to dzieło usłyszeć i będziemy mieli no, naprawdę wyjątkową okazję, że, że ten koncert odbędzie się w Dębicy, wieńcząc dwa festiwale, a festiwal Eufonie w tym roku po raz pierwszy wychodzi poza Warszawę i to też myślę taka odpowiednia promocja miasta Dębicy, że w Warszawie na dużych billboardach, na plakatach jest zaproszenie do Dębicy na koncert wieńczący festiwal Eufonie.
W gali weźmie udział żona wybitnego kompozytora pochodzącego z Dębicy, Elżbieta Penderecka.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego.